Zerowanie licznika przeglądów Opel Vectra C, Opel Signum. Wkładamy kluczyk do stacyjki, przekręcamy w pozycję zero. Teraz wyłączamy ten kluczyk, naciskamy tutaj ten przycisk i teraz przekręcamy kluczyk jeszcze raz. Miga nam tutaj inspekcja. O, i już. Jest wyzerowany. Teraz wyłączamy kluczyk, wyjmujemy, wkładamy jeszcze raz, przekręcamy i już nam nic nie miga. Czyli jest ok, został wyzerowany licznik. Czyli jeszcze raz. Przekręcamy kluczyk, wyłączamy, tak na wyłączonym kluczyku, kluczyku naciskamy ten przycisk, trzymając go przekręcamy kluczyk i trzymamy cały czas przyciśnięty i będzie nam tu migało. Jak przestanie migać, jest wyzerowane. To wszystko.